Siema mordy, z tej strony R Z P, witam was w kolejnym odcineczku z serii Mon Bazou. I słuchajcie, z góry jakby was przepraszam, że trochę rzeczy jest zrobione, ponieważ yy, słuchajcie, yy, muszę to nagrywać drugi raz, no niestety tak przypadło, że muszę nagrywać drugi raz, no ale yy, jesteśmy znowu i słuchajcie, co ja zrobiłem? Zrobiłem trochę hajsu, ktoś mi napisał tipa na live, że można drzewo sprzedać u brata, także sprzedałem, zrobiłem trochę, porąbałem tego drewna. Yy, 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 no i kupiłem jakieś rzeczy do syropowni, bo trochę mi też podpowiedzieliście, ale i tak chyba będziemy musieli jeszcze dzisiaj jechać po te rzeczy, także odpalamy, słuchajcie, naszego pick-upa. A, jeszcze ktoś mi napisał tam pod odcinkiem, off jakiś, że ym, w piątek i w niedzielę stoi taki gościu, jakiś, co sprzedaje mocne rzeczy do Bawary i że tego, i że jak wydam u niego pięć tysięcy, to wtedy y, dostanę jakby tego, no, y, sklep ten kupi opuszczony, także zobaczymy. Jak off to oglądasz, to widzisz, powiedziałem twojego typa na odcinku. Dobra. I słuchajcie, tak. Mniej więcej ktoś mi tam wytłumaczył, bo robiłem na innym save'ie testowym. Weźmy to, weźmy to. Nie wiem, czy dziesięć starczy tego, także nie wiem, czy nie będziemy musieli jechać kupić. I teraz tak, bierzemy to, bierzemy użyj i bierzemy to na drzewo klonowe. O, i kwadrat. Dobra, no i mamy kranik. I tak musimy porozstawiać je wszystkie, także no. Powiem wam tak, możecie pisać tipy, bo będę wam te tipy, jakby będę mówił te tipy na odcinkach. Czekajcie, w którą stronę jest więcej drzew klonowych? Chyba w tą, dobra. Jak coś, to kupimy... Yy... Dobra, kranik. I zobaczmy, czy to w ogóle działa, także weźmy to, weźmy użyj. Dobra, i teraz chyba musimy to gdzieś tak, tu musimy gdzieś to przymocować i kółko, nie, kwadrat i musimy to podciągnąć do tego drzewa na to i musimy teraz wziąć tu i podciągnąć do tego bodajże, no i działa, dobra. I tak podpinamy drzewa sobie klonowe. I czekajcie, sprawdzimy, czy się podpięły. Dwa, jest. Generator domowy nie pracuje. Właśnie, trzeba jeszcze po paliwo by było skoczyć. Dobra, działać działa, to wiemy, także skoczmy może pick-upem do yy, sklepu. Jeszcze nie wiem, czy zdążymy, oby tak, bo nie chce mi się czasu przyspieszać do następnego dnia. Yy, dobra, lecimy pick-upem, bo jeszcze muszę wziąć tego, no, yy, kanister muszę wziąć, bo żeby wiecie, paliwko wziąć, te sprawy. Dobra, hamuj.
Wiecie, dobra. Nawet nie gaszę, bo ja szybko lecę tylko po... Y, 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 tu po kanister i lecimy. Mm, mm. Także no ogólnie dzięki za każde wasze tipy ogólnie. Jeśli mi ktoś powie jakieś tipy, to bardzo dziękuję. Bo przydaje mi się to, no nie? Bo jakby, nie wiem, może zrobimy serię z My Summer Car, jeśli będziecie chcieli, albo z jakiejś innej gierki. Możecie pisać, jakie gierki chcecie. Może Streamer Life Simulator dwa, jak się uda. Zobaczymy. Tak, na razie lecimy, słuchajcie. Live'ów teraz nie ma ogólnie na Twitchu, ale wbijajcie, chociaż dajcie obserwację, żeby wam powiadomienia wyskoczyły, kiedy u mnie streaming będzie. Także no, yy, lecimy. Chyba z bratem się witałem dzisiaj, już nie pamiętam. Tak, witałem się dzisiaj, muszę jeszcze się z matką przywitać. I też mi ktoś pisał na live'ie, że jak będziemy mieli... Przepraszam widzowie, jestem chory trochę i dlatego... Mm, jeśli będziemy mieli dwadzieścia pięć z daną osobą, to ona nam coś da. Na przykład brat wybuduje nam garaż. No nie. Boże, ja widzę, taki chory jestem, także no nie wiem, jak to się tego... W niedzielę będę miał meetupa, także nie chcę być chory, no nie. Mm, dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Zatankujemy później, bo najpierw przydałoby się jechać tam do tych gości. Dobra, czwóra, czyli to siódema. Widzowie, zobaczymy, jak coś tam dalej potoczy ta seryjka. No, mam nadzieję, w ogóle dobijamy trzysta subów. Na trzysta subów no nie będę raczej miała dla was nic, no bo dopiero zacząłem jakby ten kanał od dwustu osiemdziesięciu subskrypcji dopiero pracuję, także no raczej na trzysta nie będzie nic. Ale może na czterysta albo pięćset jak, jak dobijecie, bo bardzo te subskrypcje szybko idą, także no mordeczki, możecie zostawić suba, żeby tam zasięgi, wszystkie łapy w górę możecie zostawić, żeby tam tego pisać tipy, komentarze. Dobra. I tu jesteśmy w tej syropowni. Dobra, gasimy. Weź to tam. Dobra. I szybko, bo oni chyba do... Nie wiem do której. I musimy kupić... Aha, sklep jest zamknięty, a teraz wynocha stąd. Świetnie, widzowie. Yy, no to tak. Fajnie. Fajnie, fajnie, że pojechaliśmy do miasta. Dobra, jesteśmy już, słuchajcie. Ym, tak, nie wiem, na czym skończyłem, ale zamknięte, także na darmo pojechaliśmy sobie właśnie jak tam z paliwem w pick-upie. No zobaczymy sobie. Włączmy, włączę prąd. E, pół zbiornika jeszcze. I, że te, i właśnie jakie są paliwa? Sans Plomb i super. A ten, i tu są ceniki. Ej, no ten Sans Plomb jest tańszy, także weźmy tego regulara. O. Oj, czekajcie, nie to kliknąłem. No.
Nie możesz używać tego wieśniackiego. Co? Nie gadajcie! Co? Nie mogę używać tego regulara? Muszę używać superki? Aha, muszę superki używać. Mhm. A, jeszcze może drzewo dzisiaj trochę porąbiemy. No, y, ogarniemy wszystkie drzewa, spróbujemy podpiąć. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, mamy sto procent. Także... Tak, możecie jeszcze jakieś tipy pisać, bo na pewno widzowie będę czytał. Ja każde komentarze czytam, jak coś przydatnego przypinam serduszka, także no... Już paru osobom przypiąłem serduszko. Każdy, kto zostawi komentarz pod moim filmem, przypinam serduszko, no nie? Także... Chyba fajnie, dobra. Właśnie, jeszcze ktoś mi pisał, że są jakieś odrdzewiacze, żeby mm, od, odrdzewić można było samochody, także zobaczymy na Bawarze, jak może poklepiemy trochę Bawarę w piątym, nie, szóstym odcinku, czyli następnym. Teraz już jest, bo teraz to jest piąty odcinek, czy czwarty? O Boże, chyba źle ponumerowałem w tytule. To jest czwarty odcinek, także w piątym odcinku, bo ja chyba dałem w tytule hashtag cztery w najnowszym filmie tamtym, także raczej wy to jak widzicie, to już to jest zmienione, ten film, ale <laughs> tak easter eggowo wam mówię. Dobra, jedziemy. Już się siedemnasta robi. Byśmy mogli jechać rozwozić jedzenie, ale mi się nie chce, widzowie. Dzisiaj. O kurde, nie, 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 nie. Jezus Maria, już myślałem, że będę musiał cofać save'a, a mi się nie chce, widzowie. Dobra, przejedzie ta terenowa nasza. Ten jeep. O, o, o! Boże święty, zginiemy. Nie, no chyba se jaja robicie. Jezus Maria. Nie, no przecież ja widzowie nie wytrzymam. Dobra, cofam, cofam save'a, widzowie. Trudno, nie chce mi się, widzowie. Dobra, widzowie, słuchajcie, i taka akcja, że słuchajcie, zdążyłem. Co, cofnąłem save'a i udało mi się zdążyć, przespeedrunowałem. To jest piętnasta, mamy czas do szesnastej, także na spokojnie czterdzieści sekund. I tak, y, słup to musimy kupić. Tak mi mówiliście, że muszę też to kupić, a ja nie miałem wcześniej pieniędzy, żeby to kupić, jak nagrywałem tamten odcinek. Tak, jeden słup. Ym... Mówiliście, żebym kupił też dwa razy to kupił. Znaczy raz to i raz tamto, żeby było dwadzieścia drzew, tak? Chyba, coś takiego mówiliście. No i hajsu nie mamy, także ja po, poza odcinkiem raczej to sobie zrobimy tak, pięć, dwadzieścia pięć do... A nie, dobra, to kupimy jeszcze po jednym, widzowie. I lecę zatankować i, i ale to już nie będę wam tego nagrywał, jak wrócę do domu, to wtedy wam to nagram wszyściutko. Właśnie, bo musimy jeszcze na syrop klonowy starczyć. Ale nie, starczy mi, starczy mi. Bo jak widzicie, mam syrop klonowy na słabym poziomie.
Także no, no czasami trzeba niestety cofnąć save'a, jak się nie chce komuś, no nie wiem. W moim przypadku tak było akurat. I właśnie, mówiliście, że mam jakoś hajs zarobić, żeby beczki kupić, bo mam w, bo w tym syrop. Także to akurat nie będzie problem, bo ja będę po prostu drzewa ciął. Dobra. Palimy. I jedziemy na stację, to już na spokojnie, a my widzimy się no, za chwilę. Kurde. Oho, właśnie włączyłem nagrywanie. Bym się skupił na nagrywaniu, a nie na tym, co trzeba i yy, widzowie, tak to się tego. Kupiłem wszystko, zdążyłem. Dobra, i, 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 i postawić. Musimy to wszystko postawić teraz. Były dwie paczki, tak, tak, dobra, już pamiętam. Były dwie tego, dwie tamtego, czyli jeszcze gdzieś rurki leżą, ale one chyba leżą tam przed nami. No i popodpinam to wszystko, zobaczymy, ile mi to zajdzie i o, dobra. Po, po, zobaczymy, jak to będzie fajnie szło. Czekajcie, dobra. Możecie pisać, no mówię wam, no piszcie te propozycje, propozycje, tipy, no nie, bo jakby ja się nie znam zbytnio na tej grze, ale jakoś niedawno zacząłem po prostu grać w nią. No i jakoś tak wyszło, o, kupiłem ją na Steamie i mówię, w końcu zreanimuję ten kanał, bo zapewne niektórzy widzowie pamiętają, że to kiedyś dziewczyna nagrywała, ale już nie nagrywa, no nie? Dobra. Zajebiemy. Ej, no zgubiłem to? No gdzieś krany zgubiłem. Te kraniki, czy jak to się tam nazywa? Jakby było trzydzieści drzew. A gdzieś zgubiłem kraniki. Nie, tu są! Co? Czekajcie. Tu są... A, bo ja to save'a. <gasps> To ja drzew nie mam podpiętych, bo ja save'a cofałem. No tak. No gdzieś tu kraniki muszą leżeć. Gdzieś na jakiejś górce musiałem zgubić. A może ich w ogóle nie podnosiłem. Ej, no gdzie one są? Mhm, zgubiłem kraniki, świetnie. Może się gdzieś kiedyś znajdą, dobra. I teraz tak. Ja popodpinam trochę tych drzew. No i o, dobra, czekajcie, dobra. Bierzemy to, użyj. I gdzieś tak to trzeba by było postawić i gdzieś tam jakoś postawić, tak. O, gdzieś tak może? Super. Dobra, teraz tak. Rurki użyj. Te rurki czy rolki, nie wiem, jak się uchyli. Tu. I tu trzeba było. I bo ja to muszę jakoś to dobrze zrobić. A, i teraz na razie nie. I teraz trzeba by było kraniki popodpinać, także ja już to zrobię, zobaczymy. No i co, widzimy się, jak już popodpinam.
Dobra mordy, słuchajcie, robi się już noc. Ja trochę tych drzew popodpinałem, także... No i teraz bierzemy użyj i teraz popodpinam te rurki. Mało tych drzew popodpinałem, bo już się noc akurat zrobiła. Także no, dobra, tu. Tu teraz i... Czekajcie. O, dobra, jest. I teraz to. I to tu. I teraz zobaczymy, ile jest. Bo jak na razie zostawimy i podjedziemy pick-upem i pójdziemy spać i... No raczej to będzie koniec odcinka. Później popodpinam poza odcineczkiem, może na live'iku, nie wiem. Jakby wpadajcie na live'iki. No i co mordy? Yy, pojedziemy do domu, zjemy, napijemy. No, w sumie chociaż jeśli pić nam się nie chce, zapiszemy grę i pójdziemy spać w sumie. A jeszcze kraniki zostały. Dobra, to niech pojadą z nami. No i tak oto widzicie. Trochę popodpinałem dzisiaj. Jeszcze poza odcinkiem popodpinam. Aha! Są tutaj kraniki, tylko one się tak ukryły. Mhm. No dobrze. To będzie... To trzydzieści drzew będziemy mieli podpiętych, jak to popodpinam, także no... Świetnie. Coraz więcej drzew. O kurde, ciemno jak... O, latarka. Włączymy. Idę zapisać grę. Czekajcie, mam konsolkę, to zapiszę przy was. Czekajcie. O, mam, dobra, save game. Save'ujemy grę. Wiadomo, save'ik szybciutki. No. Ile mamy paliwa? Mamy jeszcze? Mamy jeszcze, dobra, to włącz. Włączymy, żeby konsolkę na noc naładować, żeby się grało. Dobra, czekajcie. No nie mogę trafić, dobra. Idziemy spać, no i widzimy, no i co, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka, pamiętajcie, sub, łapa, dzwonek, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i na razie!